Hej wszystkim, z tej strony Atacama. Witam Was w kolejnym vlogusiu. Dziś mamy, co za dzień dzisiaj? Niedziela.
Niedziela.
Niedziela. Godzina, nie mam zegarka, a coś, coś koło dwunastej.
Dwunasta.
Jedzie ze mną Antek. Jak widzicie naszą drogę do stajni.
Siemanko.
<laughs> E, dzisiaj jest niedziela i dlatego konie nie wyszły na padok, ponieważ właściciele są na zawodach i nie zostały one wypuszczone. I jedziemy. Zabierzemy, planujemy zabrać Dantego na spacer do lasu, kawałek dalej niż byliśmy ostatnio. Nie wiem, czy nam się to uda, ponieważ mam coś z nogą po tym weselu. No, nadwyrężyłam ją troszeczkę, ale to nic, mam nadzieję, że mimo wszystko nam się uda. W ogóle Jezus, jak tak gorąco jest dziś, że masakra.
No.
E, no, no i co? No i jedziemy. W ogóle chciałam wam podziękować za te wyświetlenia, które robicie ostatnio pod vlogami, bo są naprawdę duże i dziękuję za to i dziękuję za łapeczki i, i no, także lecimy.
Lizawkę widzę.
Dzień dobry! Czekajcie, muszę wam tutaj zakryć, bo nie mogę pokazać numeru telefonu. <laughs> Cześć! Cześć, Pyszko! Cześć! Ale, ale mokry masz pyszczek, ojejku. Piłeś wodę, tak? Co będzie tata robił?
Proszę?
Co będzie tata robił?
Będę robił pudełka chłopaku.
Aha. A chcesz mokrą buzię? Bo ja nie.
No czemu masz mokrą? Lizałeś lizawę?
A jak?
Tak.
Na myjkę z nim pójdziemy, co? Wyczyścić go.
Umyjkę.
Taką, ojoju. Taką mokrą?
Gdzie twój kolega Lak, co? Poszedł na spacer?
Kto?
Lak.
Poszedł?
No, chyba tak, nie ma laka.
Aha, rozumiem.
Pójdę potem.
Tak. Po co? Dobra, to ja ten, wezmę skrzynkę. A kto to taki piękny jest? Wzięłam naszą torbę, lonżę, bo się przyda na pewno. Zostawię ją tutaj. W ogóle nie wiem, czy wam ją pokazywałam w końcu. Zaopatrzyłam się w torbę z Waldhausena i powiem wam, że póki co nam się bardzo sprawdza. Więc... A, tutaj są te halterki jeszcze, właśnie, bo nie wiem, czy dzisiaj kantar, czy halter. Zobaczymy. No i szczoteczki. Kiedyś wam pokażę, co mam w torbie. A teraz idę po Antusia. Dzień dobry! Zobaczymy, czy Antek już go tam ubiera. Dzień dobry! Dzień dobry! Rudzielcu.
Ojejku. Ojejku, cicia, cicia, cicia. Ojej. Na jedno pudełko ci zabrakło? To czekaj, doniosę ci. Co ma?
Jaką ma puchatą sierść, zobacz tu.
<laughs>
Grzywa jaka.
Ojejku, no, faktycznie. Ale nosek ma śliczny.
Ja pierdziu.
Ojeju, ojeju, ale słodziak. Ty też jesteś słodziak. Ty też jesteś słodziak. Snikuś, co to za side-eye?
Bomba.
Bombastic side-eye. Criminal. Dupa, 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 dupa. Ale ty musisz dużo znosić, Dante. Dużo znosić musisz. Tak. Ale dupka świecąca. Mm-hmm. Jaka świecąca. Ale się rozdzwoniły, nie?
Chodź. Chodź.
No idź, jak tata cię woła, idź.
Nasrała na niego jaskółka.
Co ty gadasz?
No, na szczęście.
No mam nadzieję.
Dantuniu.
Bo mam... Jezu, ale one nisko latają.
Chodź.
Nie, nie, bo on do trawy chce.
Dobra, chodź.
Tamten uwiąz jest taki dziwny, nie? Oj, musisz go bliżej, bo ja nie dosięgnę. Jezu, jak on rośnie, to jest dramat. Kiedyś wam opowiem o jego rodowodzie i o tym, kogo ma w rodowodzie.
Hej, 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 hej.
Bo dużo ludzi jest ciekawych, a w sumie to też nie jest żadna tajemnica. Prawda, Antku?
Oczywiście.
Oczywiście. Musisz się przesunąć trochę, misiu.
Mhm. Ale ten jest dziwny. O.
No, ja nie lubię tego yy, zapięcia. Ja wam pokażę, o jakie zapięcie chodzi. To jest takie zapięcie, że tu trzeba... Prze- czekaj, czekaj, czekaj. To trzeba przekręcić i wtedy to wychodzi. To jest takie... Mm. No, Dante jest dzisiaj też troszkę taki uhu, hu, hu, bo no nie był na padoku od rana, więc...
O, o ma. Hej, chłopaku.
Ale jestem śliczny! Śliczny! Pokaż tata, jak jestem śliczny! Tak? I bardzo się wierci dupa jestem dziś. Mhm. No więc mamy tutaj odżyweczkę naszą ukochaną z doktor Horsa, którą tatuś kupił synkowi. <laughs> Proszę. I generalnie polecam ją strasznie. Ona, ja już chyba mówiłam w jakimś odcinku, ale ona strasznie ładnie pachnie, jak ciasteczko. W ogóle grzywa mu się robi na dwie strony. Trzeba mu zrobić warkoczyki.
Ta, o Jezu, ale kurz! <gasps> Patrzcie, to można pisać. <laughs> Jezu, to miał być serduszko, a wyszła dupa. Dobra, tutaj zrobimy. O! Dobra, my dzisiaj na leciutko takimi szczotkami. Ja w ogóle jeszcze cen nie pościągałam, nie? Dramat.
Co?
E,
Aha.
cen nie pościągałam. E, i, I co? No nie ma sklejek za dużo. Także no czyścimy takimi miękkimi raczej, żeby ten kurz z niego zszedł. Bo z kurzem to jest dramat. I Antek mówi co chwila, że go jaskółki <laughs> obsrywają. No bo on ma gniazdo w boksie i dlatego. Tak, misiu? Gniazdo jaskółek masz w boksie, tak? Szczoty też ma ładne. Tutaj się nic złego nie dzieje, żadnej grudy, nic nie ma, tak? Nic nie ma. Super koń. To ten rudzielec. Widziałeś go? Pozwala ci się tam dotykać?
No, e, zobaczysz. To jest brud w siuśku, czy co to jest?
No. No tak, trzeba tam wyczyścić.
Balsam?
No nie, na razie nie, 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 nie dzisiaj zrobimy, to jutro.
Na pewno.
Tak, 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 tak.
Zobaczyłem, bo nie byłem pewny na początku.
Nie, nie, spokojnie.
No brud po prostu.
Tak. No niestety, puzdro też trzeba czyścić. Takie życie koniary. <laughs> Cycuszki u klaczy też wypada na raz na jakiś czas wyczyścić. Szczególnie jak jest na przykład, wiesz, przed źrebakiem, nie?
Mhm.
<laughs> Ale się patrzy na ciebie, co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Ale fajnie, że już jest taka pora, że jakby nie ma takich zaklejek dużych i w ogóle. No spójrzcie, jaki on jest grzeczny, jak jest czyszczony. No nawet się nie rusza, nie? On po prostu uwielbia być czyszczony. To jest hit. <laughs> Hit koń. Hit koń. Czyścioszek. Patrzcie na to. <laughs> No Antek, czyściłeś kiedyś grzeczniejszego konia?
Nie.
No nie, to Iron nawet się wiercił.
No, czasami to tak fest.
Tak. Ja wiem, Pysiu.
A mi okulary zepsuł.
No, ja wiem, Pysiu mył muszki. No, okulary zepsuł Antkowi, to prawda. Nie wiem, czy to jest na jakimś vlogu. Chyba nie, ale... Jezu, w ogóle patrzcie, jak mu się te szczoty tu kręcą. <laughs> O kurde, tutaj też. Ale śmiesznie. No dobra, to wszystko dobrze. Wszystko dobrze. Jajeczka w ogóle są, sprawdzaliśmy. Niedługo będziemy kastrować. Także już nie będzie jajeczek. On jeszcze o tym nie wie.
Tak? Ty jeszcze nie wiesz, chłopaku. O proszę. A proszę. A proszę. A proszę, jaki uśmiech ładny, ślicznie. Tak. <laughs> Tak. Antek ładnie zrobił grzywkę. Po doktor Horsie super. Nie zaczepiaj mnie chrapkami. Patrzcie, on łapie chrapkami, nie zębami, tylko właśnie chrapkami, żeby się bawić. <laughs> Tak, tak.
Chodź tutaj pokaż ogon.
Czekaj, bo zjada mi właśnie rękę. Już, już zjadł. Patrz, jaka mokra. Polizał mnie, no.
Mm. Jaki tutaj, tutaj jeszcze ma to takie brązowe, a tutaj jaki ma, taki ma czarny.
<gasps> O kurde.
No, od spodu.
No, bo to już te źrebięce, nie? Tutaj jeszcze na wierzchu są, ale tu, no.
Mhm, no ale tu, tutaj to jest, to jest sztos.
Aha! <laughs> Patrzcie, to jest Dante właśnie przy czyszczeniu. Często mu się zdarza, że sobie ziewa, bo on tak to lubi, to go tak relaksuje. A ty czyściłeś go tu?
No tak pół na pół, muszę dokończyć.
Aha! <laughs> Smacznego, smacznego. Czekajcie. Jeszcze ziewniesz? Czekaj, przestaw sobie. Ziewanko? Czy już nie? To ja tu przeczyszczę go jeszcze, jak tego nie wyczyściłeś. Ale kto to woła? Twoja kobyła? Żeby to jedna, no. Nie, tutaj w stajni stoi chyba taka jego jedna. Nie ta, co tutaj jest, bo to jest wałaszek, ale jest tutaj jedna taka w stajni, do której on uciekał właśnie. No spójrzcie, czy on nie jest piękny. Boże, jaki on jest śliczny, Antek. Spójrz na niego. <laughs> Kocham go. Po prostu... Ach! Moje, moje włosy nie są dobre do jedzenia. Proszę mi dać nóżkę. Bardzo ładnie. Super, nie wyczyszczę, ale chcę wam pokazać, że ładnie podaję nóżki. I nie wyczyszczę ich, bo nie mam tej. Super. O. Antek czyści kopytko.
Tak, kopycko.
O! Le- lepiej w dół sobie rób. No, w dół, bo...
Dante, czy ty musisz za każdym razem puszczać bąka, jak ja ci robię kopyta? Kamyczek.
O właśnie, i wyleciał kamyczek z kopytka i dlatego ja nie wyobrażam sobie w ogóle robić cokolwiek z koniem, zanim wyczyszczę mu nóżki. Przyzwyczajamy powolutku do wody. Tak? Co to takiego? Co to takiego? Ojeju! Pu, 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 pu.
<laughs> No, to jest takie drugie starcie. W sumie pierwsze mieliśmy wcześniej, ale taki troszeczkę delikatniejszy y, strumień. A tutaj już mamy taki, no też delikatny, ale troszeczkę mocniejszy niż poprzednio. Już troszeczkę dalej zrobiliśmy na nóżkach. Od dołu oczywiście zaczynając. Tak? Tak? O, jak będzie następnym razem taka ładna pogoda, to, to wykąpiemy go. Bo szampon kupiliśmy ostatnio u Antka na vlogu, oczywiście możecie zobaczyć. Tam sobie poszedł do tamtej stajni. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Nic takiego. Super. Brawo. Brawo, tak. Aj, <laughs> Fajne? Tak? Fajne? Fajne? A! Jezu, wiatr wieje i prosto na mnie leci. No i już, już dobrze. Już dobrze. No, tylko sobie na oczka nie polej. No. No tak. <laughs> Dobry, super. Tak. <laughs> Fajne? Dobra, starczy już na teraz. Starczy? Tak? Czy jeszcze coś? Jeszcze byś coś chciał? To musi go tak śmiesznie łaskotać w chrapy, wiesz? To jest taki delikatne. <laughs> Super. <laughs> Ach, on tam patrzy, bo tam się zrobiła kałuża. Dobra, możesz zakręcić. Oj, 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 oj. Tata za, za tył polał. Za tył. Tutaj aż go troszeczkę przelecieliśmy. Nie, mówię, że tutaj go zrobiliśmy też trochę i w sumie było okej. Paniki jakiejś wielkiej nie było. No to powiem wam, że mój poprzedni koń to była, generalnie to był dramat, nie? Jeśli chodzi o wodę, mega długo go przyzwyczajałam. A tutaj on po prostu lubi. Gdzie idziesz? A rękawiczki swoje gdzie zostawiłeś?
Nie wiem, zaraz poszukam. Puściliśmy go na tą dużą łąkę. Stwierdziłam, że w sumie tutaj jakby coś, to jest tylko jeden pastuch do zerwania. Mam nadzieję, że nic innego nie zrobi głupiego. Idę sobie kawałeczek za nim. Antek tu idzie po drona. Więc no.
Zostawić ci może?
Rękawiczki nie. Okej, my jesteśmy na łące. <clears throat> Nie wiem, czy wam opowiadałam, ale Dante ma właśnie problem z tym, że... Chodź! Chodź! Tak! Ma problem z tym, że zrywa pastuchy i ucieka do kobyłek. Ale dziś mu zaufaliśmy. Tutaj jest tylko jeden pastuch w razie W, którego mógłby zerwać, więc wiecie, to się da jeszcze naprawić. No i jednak, żeby ob- zostać obdarzonym zaufaniem, to także trzeba zaufać. Ja jestem takiego zdania, wiecie, tu jest wszystko bezpieczne, do stajni ma dosłownie kawałek, więc on zawsze ucieka do stajni, więc jakby nawet to ucieknie po prostu tam do stajni. E, więc na razie jest spokój, tchu, tchu, żeby nie zapeszać. Siedzimy sobie, Dante się trzyma, widzicie, blisko. Dziś nie był na padoku, więc to też, no, nie chcę, żeby się odpalał, więc powoli na, przy-, <laughs> na, na przykład, powoli sobie teraz tutaj siedzimy. Staram się nie podnosić energii, Antek nam robi zdjęcia tam. <laughs> No, także na razie jest w porządku. Dobry koń! No i siedzimy sobie tu z Antkiem i się cieszymy z każdego kroku w naszą stronę ogólnie, bo uwierzcie mi, ale to jak on uciekał z padoku, z ujeżdżalni, jak zrywał wszystkie pastuchy po kolei, jak zerwał drut, to teraz, kiedy idzie do nas, zamiast gdzieś stąd uciekać i myśleć o głupotach, to jest dla mnie naprawdę ogromny progres i każdy, kto ma konia i, i dostrzega takie małe kroczki, to wie, jak to jest ważne. <laughs> Ja się naprawdę tak cieszę. Mam nadzieję, że tak się po prostu dzisiaj fajnie dzień zakończy, że będziemy wszyscy zadowoleni, że on nam stąd nie ucieknie, ale powiem wam szczerze, że nawet teraz, jeżeli teraz by się odwrócił, <sighs> cześć skarbie, i gdzieś poszedł, to nie miałabym mu tego za złe, bo i tak bardzo długo już tutaj z nami siedzi. No prawda, Antek mówi, że ledwo go widać. Jest tam. Tam generalnie, gdzie rośnie ta duża trawa, to one mają yy, wychodek, toaletę, tam jest bardzo dużo kup, bo tutaj jak widzicie, no jest no praktycznie nic, tylko oni mają jedno miejsce, w które robią i jakby, no bo widzisz, żeby tutaj gdzieś kupy leżały?
Bardzo rzadko.
Bardzo rzadko. No i Dante sobie tam stoi i sobie je, patrzy, czy, ja, czy jesteśmy. Wiem, że patrzy.
Ale w ogóle była taka sytuacja, że my podeszliśmy sobie z powrotem do wyjścia, czyli tam. Yy, I on tutaj został, patrzył na nas, ale został. A jak tylko ruszyliśmy w jego stronę, to on od razu taki pewny siebie ruszył tam do przodu do tych kup i tylko szukał różnych zapachów. No i już kłusował, więc energia się podniosła przez chwilę i już się bałam, że wróci tam.
Mhm.
I rowery jechały i w ogóle wszystko, ale, ale na razie, <laughs> na razie nie, więc, więc się cieszę. Jeśli tak się uda, żeby on został tu z nami i nie zerwał tego pastucha, to po prostu takie, takie sytuacje będą się mogły powtarzać dużo częściej, bo będę wiedziała, że, że już tak nie jest, że już tak nie chcę uciekać, że już nic złego się nie dzieje i wiadomo, że zawsze trzeba mieć te nawiasy, ale no i tak już długo jest, więc jakby nawet teraz uciekł, to serio.
No.
<laughs> Nawet nie wiem, co powiedzieć. <laughs> No, więc jak słyszycie, to się popłakałam. Może Antek powie?
No nie, powiedz, no, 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 no Dantuś generalnie, no przybiegł do nas.
Nie mogę! Galopem z tamtego końca, gdzie stał, my przyszliśmy sobie tutaj i ja myślałam już, że on pobiegnie do stajni, że ucieknie stąd, a on normalnie galopem do nas przybiegł i jest filmik z tego i tylko, że Antek szybko nagrywał w pionie i tak wam wstawię, bo no, także no. Brawo! Danio! Tak! Super koń! Brawo! Super! Brawo! Nawet nie wiesz, jaka mamusia dumna, tak! Brawo! Chciałam, żebyś się spojrzał na mnie. Brawo! Taka bardzo wąziutka, ale jest. No. Tak, brawo! Super!
To takie jego pierwsze zejście z takiej górki dużej.
Tak, tak, tak. Tak, ślicznie.
A ja? Pobiegli beze mnie.
Nagrywam.
No, Danio, chodź tutaj. Chodź, wejdę z tobą, chodź.
<gasps> Serio?
Oj, chyba nie. No matko, jakie błoto.
<laughs> Prawie, prawie, prawie!
Chodź, stary się poświęca. Nie, nie do trawy, chodź. Chodź, chodź. Chodź.
No, uwaga. O!
Nie. Stary się tak poświęci. A ty tylko za trawą. Ty sprzedajny ciuliku. Nie wkleiłem go dokładnie. Boże, przepraszam za nie.
Dobrze, przynajmniej będzie.
Odczuwam.
Tak.
Chciałem błoto strzepnąć tylko.
Wiem. Nie, to nic. Dobrze. Takie ćwiczenia też są potrzebne. No i dobra, pobawieni. Antek przejął Dantego. Generalnie gryzą nas straszliwie komary, ale to tak straszliwie. Eee, więc idziemy szybciutko do stajni. Trawkę pojadł, pobiegał.
Ej, nie wiem, czy to dziki, czy to świnie.
Dziki, słyszysz?
Słyszysz?
No. Nie wiem, ale chcę stąd iść. <laughs> Chodź.
Chodź, Dante, bo będziemy przed dzikami uciekać.
No, wtedy już nie będzie fajnie.
Chodź, idziemy. Chodź.
Ale trawę sobie na zapas nabrał. <laughs> Brawo. Nie wiem, ale dziwny dźwięk.
Nie no, jak dziki.
Mhm. No i generalnie co wam chcemy powiedzieć? Chcemy wam powiedzieć, że Dante miał taki epizod, dlatego już nie jesteśmy na łące, że zaczął galopować. Podbiegł do ogrodzenia, zrobił kółeczko, postał trochę, porżał do swoich klaczy, ale nie zerwał pastucha, poczekał, aż my go odepniemy, jak my odepniemy lonżę, zapniemy go i poszedł z nami. Jakby nie zerwał, a trzy podejścia miał takie do tego pastucha, żeby go zerwać. W sensie podbiegał tam tak mocno, ale ostatecznie tego nie zrobił.
No.
A miał inne miejsce, gdzie tej ląży nie było przewieszonej, więc mógł w sumie w każdym momencie to zrobić, a nie zrobił.
Nawet nie wsadzał głowy pod, pod pastucha, tylko po prostu podchodził.
Tak, tak. Po, no i zatrzymywał się. Jak my podeszliśmy, to już spokojnie wyszedł z nami. I naprawdę, no dzisiaj zrobił chłopak bardzo duże postępy. Teraz jak byliśmy w lasku, to też ani nie rżał, ani nic, ani nie ciągnął. Bardzo grzeczny był dzisiaj. Pomimo tego, że nie chodził dwa razy, dwa dni na łąkę, bo są na zawodach i jakby no tutaj nie ma teraz komu wyprowadzić go. Także wczoraj stał i dzisiaj, no niestety tak tu jest.
My go wyprowadzili.
Tak, my go wyprowadziliśmy. No może jeszcze pod wieczór się uda na chwilę podjechać.
Pudełka zrobione. Patrzcie, jak mu wara lata, jak się oblizuje. O. Tak. Grzeczny.
Godzina obiadowa.
No, no to zaraz zostanie obiadek i, i będzie sobie szamał. Także my już idziemy do stajni powolutku.